Zaczynamy kolejną przygodę. Ewelina, przeżegnaj się proszę. Szczęśliwego lotu.
Boarding is completed.
Przenosimy się dokąd?
Do Bośni.
Ewelina?
Na zdrowie.
Ziwieli! <laughs> Zaczynamy pierwszy posiłek. Zobaczcie, jak tutaj ciekawostka. Pierwsza ciekawostka bośniacka. Podają gulasz z makaronem, z ziemniakami i z ryżem. Dobra?
Mhm.
Pycha. A tutaj obczajcie to, to jest bośniacki kebab. Już jednego sobie wyciągnąłem, ale teraz tararara, ile mięsa! Jestem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie, widząc tyle mięsa. A na koniec po jedzonku dostaliśmy rachunek. Rachunki w Serbii wyglądają w ten sposób.
Jesteś w Bośni, a nie w Serbii.
No muszę nagrać to jeszcze raz. A na koniec po jedzonku dostaliśmy rachunek. Rachunki w Bośni wyglądają w ten sposób. To Eweliny. Ja kieruję, więc ja nie mogę. <laughs> Tak wyglądają. 24 za to, co widzieliście. 23 licz 12 dolców. Czyli, nie wiem, 50 zł. Jesteśmy w Bośni i Hercegowinie, czyli w kraju, o którym ja prawie nie wiem nic, ale za to Ewelina wie dużo i opowie w trzech zdaniach jego super historię.
W trzech zdaniach się nie da, ale jesteśmy teraz po stronie Hercegowiny. Bośnia i Hercegowina była częścią Jugosławii, która była utworzona przez Serbię, Chorwację i Słowenię lata temu, po II wojnie światowej, przez represje etniczne wywierane przez Serbów. Doszło do niepodległości Chorwacji i Słowenii, a potem Bośni i Hercegowiny, która wstąpiła również do NATO, dlatego NATO pomogło im w wojnie domowej, która wybuchła, <laughs> uniezależnić się, a Serbia przejęła Kosowo i inne Pobliskie rejony. Co tak blisko stoisz? <laughs>
Widzicie? Ja nie wiem nic, ale warto się otaczać mądrymi ludźmi i wtedy content sam się robi. A jeszcze wspomnę o trzech powodach, dla których jesteśmy tutaj. Pierwszy z nich to jest oczywiście bawić się znakomicie. Drugi to jest urodziny tej oto mądrej głowy. A trzeci to jest... Nie mogę powiedzieć, ale dowiecie się później. No, jesteśmy w jakiejś miejscowości Blagaj. Nie w jakiejś, tylko w cudownej miejscowości Blagaj. Tutaj jest taka bałkańska wodospad i tam woda wypływa spod skał. Cenota bałkańska, o zobaczcie. Tu.
Blagaj znajduje się bardzo blisko Chorwacji. Jest to trasa przejazdowa do Chorwacji. Jest jedynie oddalona niecałe 160 km od Dubrownika.
Ale Ewelina jest urocza, co? Spójrzcie. <laughs> Tadam! Jedziemy pływać w wodospadach i po drodze mijamy miejscowość. Może teraz wrzucę zdjęcie. Miejscowość, której nazwa wyraża nasze podejście do życia. Ewelina wyraża?
Wyraża!
Wyraża, patrzcie. My z Eweliną przed chwilą już widzieliśmy namiastkę tych wodospadów. No, ja podnosiłem szczękę Eweliny, a Ewelina pomagała podnieść mi moją. Naprawdę opadły nam totalnie. I jeszcze ciekawostkę mamy, że tutaj 90% Polaków jest w Kravicy. Może wrzucę mapkę, gdzie jesteśmy.
2000 dziennie w czasie sezonu Polaków.
I oni wszyscy mówią tutaj zajebiście dobrym polskim językiem. I mają pyszne nalewki. Ale jest wow! <laughs>
Jej!
I co, jest szał na wodospadach, co? Ale to jeszcze nie koniec, to jest dopiero początek, bo jak wiecie, moje odcinki nie mają emocjonalnej sinusoidy. To jest rozkład wykładniczy, funkcja wykładnicza, czyli tylko w górę. A teraz w związku z tym z Eweliną razem podjęliśmy decyzję, by wybrać się w miejsce absolutnie magiczne. Prawda, Ewelina? Jest to miejsce absolutnie magiczne. No i teraz na pewno zastanawiacie się, dlaczego, od razu wam to powiem. Ponieważ po drodze tutaj z Kravice Waterfalls do Mostaru jest miejscowość, która się nazywa Medjugorje i tam Maria się objawia. I razem z Eweliną ja miałem pewne obiekcje właściwie wewnętrzne, że no nie zajeżdżajmy, ale Ewelina powiedziała, że skoro ma urodziny, to żeby to był prezent, żebyśmy tam pojechali. No więc musiałem ulec i teraz z Eweliną jedziemy pomodlić się.
Ja nigdzie nie jadę. Nigdzie nie jadę.
Już też, no kolejny shot już będzie lecieć stamtąd. Do zobaczenia. I jesteśmy w miejscowości Medjugorje. To właśnie tutaj jest plac, główny plac, kościół. Jakiś kościół, nie wiem jaki to jest kościół. I tutaj w 1981 roku teoretycznie szóstce dzieci objawiła się Maryja Dziewica. Ale tylko teoretycznie, dlatego że Watykan się nie ustosunkował do tego, więc nie wiadomo, czy się objawiła, czy nie. Ale ciekawostką jest też to, że podobno ciągle się objawia tym niektórym z tych sześciu dzieci. Oni są już dorośli, no mają 42 lata, niektórzy tam 50 lat mają. Już to było 42 lata temu. Więc nie wiadomo, czy to w sumie prawda, czy nie. I tak sobie tutaj przyjeżdżają wierni z całego świata. Polaków jest tu super dużo, bo to w ogóle jest trzecia najbardziej popularna destynacja na pielgrzymki. Zaraz po Fatimie i po... Jest jeszcze jakiś, nie wiem, dziwna nazwa, Lourdes, Lordes albo coś. Nie wiem, nie znam się. Za bardzo nie pielgrzymuję, za często nie pielgrzymuję. Tak wygląda tutaj plac. No i o, chillerka, ludzie się modlą. Ewelina już nie wyszła, bo jest zmęczona, wiecie. Te urodziny, cały dzień na słońcu. Ja ją rozumiem. Matko Boska. Albo Maryja Dziewica. <laughs> Ale Ewelina, jak oglądasz, to pomodliłem się teraz za ciebie w twoje urodziny, w twojej intencji. Do zobaczenia za chwilę w samochodzie. Zobaczcie, jak Ewelina fantastycznie wygląda. Nie uwierzycie też, Ewelina naprawdę ma dzisiaj urodziny. 22. I namówiłem chłopaków z meczetów, żeby jej 100 lat zaśpiewali na mieście. I teraz śpiewają, posłuchajcie. Skończyli.
Are you ready?
Ewelina ma dzisiaj urodziny. Wszystkiego najlepszego.
A šta sam za to dobio? Na kraju ćeš me ostaviti, lijepo mi i plesati.
A teraz...
Hello, hello guys. We are here. <laughs>
<laughs> Teraz przenosimy się do Sarajewa. Sarajewo, Sarajewo.
Sarajevo hiking.
Hiking, Sarajewo hiking. No, może uda mi się też tutaj coś nagrać. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tutaj z ziomalami z pracy będziemy wkrótce, teraz już mogę wam powiedzieć, budować domy dla biednych ludzi. Ale to dopiero od poniedziałka. Dzisiaj jest prawdopodobnie sobota. Więc lecimy z tym.
Hello followers.
Hello!
We are behaving very good.
Ciao from Bosna.
And this is Raf Vlog. Follow it. Press this bell and send a message. It will help a lot.
Yeah, that's the first time someone is saying give a subscription.
Give us a subscription. Is what I wanted to say.
Yeah, that's the time, that's the time.
Is what I wanted to say. Subscribe or I will kill you. Eh?
<laughs> Better don't mess up this guy.
Bye. Yeah, man. Eh?
A to jest piękne Sarajewo z góry. Widok z restauracji. Zobaczcie, jakie czerwone dachy. Ale czad tu jest. Ja już myślę o tym, żeby przyjechać tutaj na jakiś czas. Ja w każdym vlogu mówię, że widzę to miejsce, chciałbym się tu przeprowadzić.
Hey, video for
Vera, you're gonna be in my vlog. Say something.
Hallo, wie geht's?
No, in Polish, not German.
I don't know Polish.
No, all right, say something in Portuguese.
I don't know Polish. Olá, como estás?
Oh yeah.
Aqui está do caralho.
I want to say something to your followers.
Oh yeah, say.
Hey guys, you are jerking off at home and look at us. Look at this, look these views, you know, and look at you. You're a fucking loser. Eh? Now press the button of following, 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 following.
<laughs>
Because you want to be like me. Just press the following button.
Kochani, moje vlogi są nieszablonowe. W kolejnym odcinku zdejmujemy maskę rycerza i budujemy domy. Dla biednych rodzin. Aaaa!